Ostatni weekend wakacji na czwartoligowych trybunach brzmi jak dobry plan, zwłaszcza gdy piłkarze popisują się taką dyspozycją strzelecką jak w Międzychodzie czy Śremie. Zostawcie subskrypcję i zobaczcie, co wydarzyło się w szóstej kolejce ARTBUD Group czwartej ligi. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest ARTBUD Group, deweloper przestrzeni premium. Zaczynamy jednak od zaległego meczu pierwszej kolejki pomiędzy Polonią Leszno a Kanią Gostyń. W minioną środę kibice zobaczyli tylko jedno trafienie. Wygraną gości w 83 minucie przypieczętował strzałem z karnego Dawid Przybyszewski. Tylko jeden gol padł także w Kościanie. Obrzanka zapewniła sobie komplet punktów w 54 minucie, gdy golkipera Ostrowi pokonał Kacper Borowiak. Serię meczów bez porażki podtrzymał w sobotę Mieszko Gniezno, który na Strumykowej podejmował Nielbę Wągrowiec. Kluczowe wydarzenia zamknęły się w pierwszych 30 minutach gry. Gospodarze na prowadzenie wyszli już w 5. minucie, gdy zimną krew pod bramką rywali zachował Kamil Janik. 10 minut później prowadzenie podwyższył Hoffman, który wbił piłkę do siatki z bliskiej odległości. Golem kontaktowym po zaledwie 120 sekundach odpowiedział na to Rafał Leśniewski, który wykorzystał jedenastkę. Jednak jeszcze w pierwszej połowie Mieszko ponownie odskoczył na dwa trafienia, gdy do bramki trafił Poterski. W drugiej połowie do protokołu zapisano tylko jednego gola, zdobytego w 49 minucie przez Adriana Franczaka. Piłkarze Warty Międzychód wzięli przykład ze swoich zeszłotygodniowych rywali i w sobotę również urządzili swoim kibicom strzelecki festiwal. Sygnał do ataku w 14 minucie dał Bartłomiej Graczyk. 10 minut później ten sam zawodnik podwyższył zaliczkę gospodarzy po kolejnym sytuacyjnym strzale. W pierwszej połowie do protokołu wpisał się jeszcze Patryk Smolarek, budując tym samym zaliczkę, która pozwalała na odrobinę spokoju w szatni. To mogło okazać się zgubne, gdyż po przerwie ekipa Żubra wzięła się za odrabianie strat. Najpierw ich konto strzałem z 16 metra otworzył Mateusz Szkudlarski. A niecały kwadrans później bramkę kontaktową zdobył Marcin Wandzel.
Było to jednak ostatnie słowo przyjezdnych. Do głosu doszli za to miejscowi, którzy w ostatnich 20 minutach zdobyli kolejnych 5 bramek. Najpierw po świetnym podaniu drugie trafienie do swojego dorobku dołożył Smolarek. Kilka minut później Graczyk skończył kompletować hat-tricka. Tego osiągnięcia pozazdrościł mu Patryk Smolarek, który w 84 minucie wyrównał wynik strzelecki kolegi z zespołu. Minutę później pierwsze trafienie w sobotnim meczu zapisał na swoje konto Maćkowiak. I również on po kolejnych 180 sekundach zakończył strzelanie w sobotnim spotkaniu. W ostatnich kolejkach kto idzie na mecz Warty Międzychód, ten się nie nudzi. W Koninie doszło do pojedynku dwóch drużyn ze środka tabeli. Górnik okazał się lepszy od Korony, a pierwszego gola zobaczyliśmy chwilę przed przerwą, gdy wynik uderzeniem głową otworzył Łyskow. 6 minut po przerwie prowadzenie gospodarzy podwyższył Bajbula, wykorzystując sytuację sam na sam. Dodatkowe emocje w końcówce zapewnił Igor Jurga, który dał drużynie z Piasków gola kontaktowego. Górnik odpowiedział na to w najlepszy możliwy sposób, czyli ponownie oddalając się na dystans dwóch bramek. Strzał Igora Witczaka z wapna przesądził sprawę. W sobotę ARTBUD Group IV Liga po raz pierwszy zawitała do Kobylej Góry. Inauguracja nie była udana, gdyż w meczu drużyn zamykających przed tą kolejką tabelę lepsi okazali się przyjezdni z Leszna. Jednobramkową zaliczkę po pół godzinie gry dał im Olaf Zygmunt. Natomiast o tym, że Zefka nie wywalczy ani jednego punktu, przesądził Antonio Asani, który w trzeciej minucie doliczonego czasu ustalił wynik meczu na 2-0 dla Polonii. Drugą wygraną w rozgrywkach odniosła w sobotę Kania, która na własnym obiekcie pokonała Wiarę Lecha. Gospodarze prowadzenie objęli po 11 minutach, gdy do siatki gości trafił najlepszy strzelec ekipy z Gostynia, czyli Błażej Danielczak. Losy trzech punktów zostały przesądzone po przerwie, gdy świetne podanie za linię obrony z własnej połowy na trafienie numer 2 zamienił Jakub Harendarz.
Do emocjonującego meczu doszło w Śremie, do którego przyjechał Huragan Pobiedziska. Pierwsza połowa ułożyła się po myśli gospodarzy, którzy wypracowali dwubramkową zaliczkę. W 11 minucie strzelanie rozpoczął Michał Stańke. Natomiast chwilę przed gwizdkiem na przerwę fenomenalnego gola uderzeniem z kilkudziesięciu metrów zdobył Bartosz Kabaj. Goście wrócili do meczu po wznowieniu rywalizacji. Najpierw do siatki Warty trafił Dylewski. Natomiast w 58 minucie do remisu doprowadził Mazur. Po niecałych 10 minutach Śremianie odzyskali prowadzenie ze sprawą uderzenia Piceluka. Ich zaliczka urosła jeszcze bardziej, gdy na 5 minut przed końcem podstawowego czasu do bramki trafił Wawrowski. Huragan walczył do końca, czego efektem był gol kontaktowy Dylewskiego w pierwszej doliczonej minucie. Jednak na więcej nie wystarczyło czasu. Intensywne opady deszczu storpedowały rozegranie spotkań w Kobylnicy, gdzie Piast miał grać z Polonią Chodzież, oraz w Kórniku, gdzie Kotwica miała gościć Polonię Golina. Mecze te zostaną nadrobione odpowiednio 3 oraz 2 września. Niespodziewaną pauzę rywali wykorzystał Mieszko Gniezno, który przynajmniej na chwilę awansował na pozycję lidera. W górnej połówce tabeli zameldowała się Kania Gostyń oraz Warta Międzychód. Dzięki wygranej od ostatniej lokaty odbiła się Polonia Leszno. Aktualnie stawkę zamykają Nielba, Wiara Lecha oraz Zefka. W klasyfikacji strzelców do 7 bramek swój dorobek zwiększyli wiceliderzy Danielczak oraz Dylewski. Siódma kolejka rozłoży się prawie porówno między sobotę i niedzielę. 6 września obejrzymy 5 spotkań, natomiast 7 4. Do zobaczenia na trybunach.